Witam uczestników i sympatyków Wspólnego Gołębnika Czersk. Obecnie jestem w Toruniu i będąc w Toruniu nie sposób nie odwiedzić tutaj kolegi, który na Wspólnym Gołębniku Czersk odniósł w tym roku spore sukcesy. Jest to kolega Robert Ząbik. Może Robert powiesz tutaj, przybliż swoją sylwetkę, powiedz jakie tam sukcesy masz i tak dalej.
Witam wszystkich kolegów i sympatyków Wspólnego Gołębnika w Czersku. W tym roku udało mi się na Wspólnym Gołębniku Sebastiana w Czersku zdobyć trzeciego asa i moja drużyna wygrała lot numer pięć memoriałowy świętej pamięci.
Świętej pamięci Mieczysława Bieska, który zginął, przypomnę może, w katastrofie w Katowicach.
Dokładnie. Dokładnie. Bardzo mi przyjemnie, że akurat ten lot wygrałem, bo to taki jest, będzie, można powiedzieć, sentymentalne, jeżeli chodzi o moje trofea w domu, uzyskać ten puchar tutaj ze Wspólnego Gołębnika. Co mogę powiedzieć? Bardzo jestem zadowolony z uczestnictwa w Wspólnym Gołębniku w Czersku. Widać, że było, aczkolwiek było mało gołębi, tych gołębi bardzo mało zginęło. Tutaj dziękujemy koledze Sebastianowi za przygotowanie tych gołębi, za dbałość. Widać, to było profesjonalnie prowadzone po wynikach, po wszystkich treningach, podlotach, wszystko było pokazane czarno na białym, przygotowanie do lotu finałowego z łapkami.
No, udało się, może ja tu wejdę w słowo, udało się przede wszystkim dużo gołębi doprowadzić do finału, a finał też można było rozegrać w lepszych warunkach z wiatrem i pewnie tych gołębi by więcej przyszło, ale na tą chwilę nie jest źle, bo prawie już mamy pięćdziesiąt procent w domu, nie? A ci, którzy są na bieżąco z, z tutaj z tymi wynikami i wiedzą, w jakich warunkach ten lot przebiegał, no to wiedzą, że to naprawdę wartościowe gołębie na pewno wróciły, nie?
No tak, po... no dokładnie tak.
Może Robert powiesz tutaj o tych swoi-, swoich gołębiach, nie? Bo w sumie wasze gołębie tutaj z Torunia naprawdę tutaj duży sukces odniosły i, i z początku może jakoś tam y, nie wyróżniały się, ale z finału tutaj y, Kopernik jeden, czyli Waldek Wojciuk, y, twoje gołębie i nawet Janusza Zabłotnego i Jasia Ciborskiego też fantastycznie to sobie poradziły na tym locie finałowym.
To znaczy i, i Jasia, bo i Jasia Ciborskiego.
Może tutaj przybliżysz.
To znaczy tak, jeżeli chodzi o moją osobę, no to asem numer trzy Wspólnego Gołębnika jest gołąb pochodzący, rodzice pochodzą z Belgii, zakupiony zostały, można powiedzieć, cała rodzina. Ja je przywiozłem w marcu i tak testowo tego Belga włożyłem do ciebie na gołębnik. No, u mnie się sprawuje ten bracia Bardzo dobrze, nie wiem, u Ciebie jest samiczka czy samiec, no to tak ciężko określić.
No tak myślę, że to samiczka, ale mówię, że samiczka jest większej postury, czyli matka tego gołębia, tak?
Yy,
Bo ty zaobrączkowałeś tą obrączką belgijską osobiście tego gołębia, nie? Trzeba tutaj uzupełnić, nie?
tak, tak, to są gołębie, ten gołąb jest wychowany u mnie po parze belgijskich, on pochodzi z gołębi Verboven, od braci, hodowcy naprawdę w Belgii bardzo cenieni, z dużymi osiągami.
Po parze belgijskiej. No i chyba nawet w Polsce są znane już te gołębie, nie? O ile wiem, że tutaj
No tak, tutaj kolega Zając z Zielonej Góry, wiem, że współpracuje z tymi hodowcami belgijskimi, dzięki niemu trafiliśmy właśnie tam do nich. On lot, lotuje gołębie nawet z Londynu, nam wspólnego rodzaju konkurencjach lotowych, nie tylko P Z H G P, ale tam loty dalekodystansowe w klubach i wiem, że dosyć mocno tutaj angażuje się właśnie w te kluby dalekodystansowe. Byliśmy razem z nim u tych hodowców, oglądaliśmy gołębnik, udało się zakupić mi akurat trzy sztuki, czyli dwóch braci i jednego gołębia do samicy do krwi. Między innymi ten gołąb, który był trzecim amasem, jest po tych gołębiach. Drugi gołąb, który zdobył w drużynie, właśnie wygrał puchar, pochodzi z jednej strony po gołębiach, po gołębiu, po samcu od kolegi Zbyszka Klimka, z drugiej strony jest to gołąb, samica pochodzi od Mariusza i Sławka Cerskiego, to jest po linii Albrecht, a od góry
tych hodowców nie trzeba praktycznie przedstawiać, bo, bo w zeszłym roku wysokie miejsca również we współzawodnictwie ogólnopolskim, o ile pamiętam, to Mariusz zajął w B kategorii, tak?
nie trzeba przedstawiać, wiadomo, to są dokładnie. Tak, wic, yy, był drugi wicemistrzem Polski.
Drugie albo trzecie miejsce miał, nie? W Polsce. Mhm.
Yy, Tutaj można powiedzieć, udało mi się też zakupić, współpracuję z kolegami tutaj z Grudziądza i z Mariuszem i ze Sławkiem. Mam gołębie, między innymi to jest półkrew, ten drugi gołąbek jest pół krwi właśnie od kolegów cerskich, od góry jest od Zbyszka Klimka, wiceprezesa do spraw organizacji lotów Okręgu Toruń.
Mhm. No tutaj z kolegiem Robertem jeszcze się spotkamy na takim zebraniu podsumowującym sezon na wspólnym gołębniku i na pewno tam również wypracujemy jakieś nowe zasady współzawodnictwa, chociaż myślę, że Robert tutaj za dużo chyba nie powinienem zmieniać, jeżeli chodzi o to, o ten regulamin, który w tym roku obowiązywał.
Myślę, że
Pewne, pewne jakieś tam mam zastrzeżenia i trochę zmian wprowadziłem, ale to są, będą na pewno kosmetyczne zmiany, nie?
to znaczy wiadomo, yy, Przygotowanie gołębi masz opanowane, bo to było widać po przelotach jak, jak i z treningów, jak i z ciężkiego lotu finałowego, ponieważ no, wiatr przeciwny, prawie huraganowy wiatr dochodzący do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę pokazał najmocniejsze gołębie, no można powiedzieć wypuszczenie gołębi, gołębie były wypuszczone razem z oddziałem yy, bliżej czterdzieści kilometrów, to się wszystko rozciągnęło, te najsilniejsze gołębie yy, przyleciały szybciej, później dobijały do dnia dzisiejszego, tak jak wspomniałeś, jest prawie pięćdziesiąt procent.
No. Mhm.
Yy, I to uważam, że dużym sukcesem, jeżeli chodzi o te sprawy, to uważam, że masz dopracowane do, do perfekcji.
Ale ja, ja powiem tyle, że...
Jeżeli o zmiany regulaminowe, to myślę, że jakieś kosmetyczne.
Bo Robert, twoich, twoich gołębi ile poszło na finał?
Yy, mojej gołębi na finał poszło trzy sztuki, tak?
Trzy i dwa są, tak? Na tą chwilę bodajże, no.
Dwa są. Dwa są.
No, no dobrze, także dziękuję. Spotkamy się na pewno na zebraniu podsumowującym.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję.